Drodzy widzowie, tu Hektary Off Grid T V. Chciałem Wam pokazać mój off-gridowy domek, który stoi tutaj od tygodnia. Nie jestem w żaden sposób podpięty do sieci. Przetrwałem pierwszą noc. Jest naprawdę w porządku. Na razie domkowi nie mogę nic zarzucić. Oczywiście jest to domek używany. Widać, że ma swoje lata, ale jest w porządku. Także oprowadzę Was po domku. Powiem Wam, w jaki sposób się ogrzewam, w jaki sposób się zasilam, jeśli chodzi o energię elektryczną. Zapraszam. No więc tak, pierwsza sprawa, no to mamy tutaj <clears throat> piecyk gazowy. Piecyk gazowy. Na chwilę obecną butla się jeszcze nie skończyła. Stopni mamy w tym momencie siedemnaście, bo w nocy nie grzałem. W nocy nie grzałem, bo się obawiałem, wiecie, o czad, pomimo tego, że mam tutaj e, czujniki, to nie chciałem e, tak od razu na, na głęboką wodę iść. Chciałem sobie to na razie przetestować. Nie grzałem w nocy, więc jak się obudziłem, to było osiem stopni. Natomiast e, na zewnątrz było zero. E, więc e, no, było chłodno. Domek e, tutaj, ta przestrzeń tutaj co jest, ta przestrzeń tutaj co jest, ona e, ogrzewała się e, dwie godziny, dwie godziny, żeby dojść do temperatury takiej zjadliwej szesnaście siedemnaście stopni. E, potem już e, spokojnie dochodziłem do dwudziestu. Było przyjemnie, bardzo przyjemnie. Nie, nie mogę powiedzieć, żeby, żebym czuł jakiś dy-, dyskomfort. No to tutaj, jeśli chodzi o ten piecyk, e, tak on sobie działa. No i zobaczymy, kiedy skończy się butla. E, jedenastolitrowa butla. Mm, jestem bardzo ciekawy, na ile wystarczy mi gazu, e, bo no od tego zależy jakby, e, czy w takim domku można przetrwać zimę, prawda? Chociaż ja oczywiście nie zamierzam w żaden sposób tego domku wykorzystywać, jakby, <laughs> żeby w nim mieszkać, bo to ma być tylko i wyłącznie jakby taka, powiedzmy, troszkę odskocznia.
Eee, więc absolutnie w żaden sposób, w żaden sposób e, e, nie zamierzam tutaj pomieszkiwać, chociaż powiem Wam tak, dla, dla osób, e, moim zdaniem koszt tego domku e, w porównaniu do, do ceny mieszkania jest niesamowicie dużo, dużo, dużo tańszy, bo mówię, takie, to koszt takich domków to, to jest od, tak od pięćdziesięciu tysięcy można kupić taki domek. Powiedzmy. Stawiacie taki domek na, na działce, jakiejś naprawdę budżetowej działce, no i naprawdę kupowanie mieszkania w, w miastach, gdzie to w tym momencie w Warszawie mieszkanie jest za, z wykończeniem czterdziestopięciometrowe, czyli takie jak ten domek, to jest milion złotych. osiemnaście tysięcy chyba za metr. Więc z wykończeniem to wyjdzie prawie że milion złotych. Nie, nieprawdopodobne pieniądze. A jeśli ten domek by się ociepliło, a są takie ocieplenia, no nawet, pra, prawda, na kanale Dobry Projekt, no gość ma ocieplony ten domek, on tam mieszka w takim domku. I można to zrobić. Moim zdaniem to, to, to jest całkiem rzeczowa alternatywa. Chcę Wam pokazać jeszcze tutaj, jak jest. O. Tu jest taka, powiedzmy, większa trochę sypialnia. Jakie są zalety takiego domku? Bo e, możecie powiedzieć tak, za pięćdziesiąt tysięcy postawię domek letniskowy, ładny, drewniany. Natomiast e, słuchajcie, czy, e, ma, czy będziecie mieć żyrandole? Czy będziecie mieć światełka? Czy będziecie mieć szafki? Patrzcie, tutaj jakiś, kurde, jakieś lustro, e, firanki, e, zasłony, e, patrzcie, szafki, e, e, materace, łóżka. Normalnie w pełni umeblowany dom możecie mieć za te, powiedzmy, no od pięćdziesięciu tysięcy, e, od pięćdziesięciu tysięcy, no tu jest drugi pokój. Ja wybrałem taką wersję dwupokojową, ze względu na to, że powiem Wam szczerze, y, lubię przestrzeń i po prostu tam w tym salonie jest przestrzeń, bo są y, takie same domki trzypokojowe y, i mielibyście jeszcze jedną sypialnię. Y, Taki domek, on ma w tym momencie, y, nie, nie potrafię tego przeliczyć, ale ponad czterdzieści metrów ten domek ma. dwanaście metrów długości, trzy siedemdziesiąt pięć szerokości. To jest kawał, kawał domku.
Który moim zdaniem po to, żeby nie, nie, nie wydawać milionów dolarów, <clears throat> normalnie można by mieszkać. E, naprawdę e, ciekawa opcja. Tu e, ja grzeję tylko, tak jak mówię, tutaj w tym pomieszczeniu. E, nigdzie, nigdzie więcej. Też Wam e, pokażę Wam e, w, w tym momencie, e, że tak powiem, e, coś, czego e, absolutnie nie powinniście e, powielać. Nie róbcie tego w domu. Jak z reguły Was zachęcam do tego, żebyście, e, e, drodzy widzowie, robili swoje magazyny energii, to tutaj e, zrobiłem sobie taką no, troszeczkę nieprofesjonalną robotę, ale śpieszyłem się. Nie mam tutaj zasilania, więc musiałem to na szybko ogarnąć. E, zobaczcie. Mamy akumulator dwunastowoltowy. Przetworniczkę, słuchajcie, jeździłem z tą przetwornicą z dziesięć lat, w samochodzie miałem. sto pięćdziesięciowatowa. Dlaczego mówię, że nie jest to profesjonalna robota? No bo sami zauważycie, że nie ma B M S-a. Natomiast oczywiście, słuchajcie, B M S bezwzględnie jest wymagany, jeśli chodzi o ładowanie baterii. No bo jeśli któraś cela będzie miała napięcie powyżej trzy sześćdziesiąt pięć, no to może dojść, prawda, do nieszczęścia. Tutaj, w tej sytuacji, kiedy ja ciągnę tego prądu naprawdę znikomej ilości, no bo słuchajcie, taka lampka, ona pięć, ona pięć wat bierze. Tutaj ładuję sobie, prawda, bo oświetlenie, jakie sobie oświetlenie zrobiłem, zobaczcie. Oświetlenie, kupiłem sobie takie żaróweczki, bo na razie nie korzystam z tego, bo muszę sobie ten większy magazyn tutaj przywieźć po prostu. Na razie mam ten dwunastowoltowy. Jak przywiozę magazyn ten osiem S dwa P, no to wówczas normalnie mi tu światła będą wszystkie działać, ale na, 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 na ten wyjazd e, taką mam, takie mam rozwiązanie. Podłączam tutaj do, do e, Parkside'a, e, Parkside'a i tutaj e, powiem Wam, że ja bym przetrwał tylko na tych akumulatorkach Parkside'a. Fajny swoją drogą jest ten adapter. Po prostu robi się powerbank. Nie, nie wykorzystujecie baterii do elektronarzędzi tylko jako właśnie zasilanie sprzętu, tylko możecie po prostu ładować sobie telefon, wszystko. Takie rozwiązanie pięćdziesiąt złotych. To pięćdziesiąt złotych kosztuje.
Yy, mam też takie. To jest droższe i moim zdaniem gorsze, yy, bo jest, kosztuje stówkę i jest gorsze, bo <clears throat> no, na przykład nie chciało mi ładować yy, telefonu z U S B C. Także tutaj sobie za-, za-, zamontowałem e, takie żaróweczki. No i co? E, <clears throat> tak jak mówię, nie powtarzajcie absolutnie tego, to jest test. Będziecie e, znać jakby, e, będziecie widzieć, jakie są efekty e, pracy akumulatora bez B M S a. Ja tego B M S a zamierzam, e, znaczy ten akumulator, zamierzam używać w sposób bardzo e, taki, nie rozładowywując go e, mocno, w momencie, i będę go ładował poprzez połączenie równoległe. <clears throat> Czyli w tym momencie, jak wyjadę, zabiorę go sobie do domu i będę go ładował równolegle i zobaczymy, czy w jakiś sposób te ogniwa odczują w znaczny sposób pracę bez B M S a. Tak jak mówię, ja to robię tylko i wyłącznie przy rozładowaniu, bo ja nie, w ogóle ja myślę, że ja pociągnę przez dwa dni może kilowat, a tu jest trzy kilowaty, więc on nawet napięcie mocno mu nie spadnie. I wydaje mi się, że tutaj nic nie powinno się wydarzyć. Oczywiście nie można w ten sposób ładować akumulatora. Rozładowywać tylko na własne ryzyko, ja to robię na własne ryzyko, nie powtarzajcie tego. Będziecie znać po prostu wyniki tego testu, to co, co to też może być dla Was jakiś, w jakiś sposób interesujące. Tu mamy tą przetworniczkę sto pięćdziesięciowatowa, tylko po to, żeby ładować sobie akumulatorki, powerbanki. Tutaj też jest miejsce do spania. Tutaj się wyciąga tutaj kanapę, można spać. Bardzo tutaj jest dużo miejsca. Ja lubię, jak jest dużo miejsca i tutaj naprawdę tego miejsca jest sporo. Jak na domek letniskowy, tak żeby przyjechać, troszkę taka odskocznia, myślę, że absolutnie wystarczy. Patrzcie, i za tą kwotę krzesła, stolik, nawet obrazy są, lustra są, e, gaśnica, słuchajcie, kuchenka, e, lodówka.
To wszystko dostajecie w momencie zakupu domku, więc tego absolutnie nie można porównywać, że za pięćdziesiąt tysięcy macie domek, załóżmy, taki drewniany. Oczywiście on jest z zewnątrz o niebo ładniejszy, moim zdaniem. Te domki z zewnątrz są takie średnie, moim zdaniem, ale wewnątrz, no, oferują bardzo dużo. No patrzcie, czy to tak źle wygląda? No, moim zdaniem to wygląda bardzo ładnie. Bardzo w porządku. Nie ma takiej y, opcji, żebyście za pięćdziesiąt tysięcy postawili taki domek, normalnie zbudowali i tak go wyposażyli. Nie ma takiej opcji po prostu. Idziemy na zewnątrz, pokażę Wam go jeszcze na zewnątrz, bo tak jak mówię, to nie, to nie jest domek, który jakoś <clears throat> szczególnie wygląda na zewnątrz, chociaż mi się podoba akurat. On nie wygląda może jakoś cudownie, ale jest funkcjonalny. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze, że taki domek jest po prostu funkcjonalny. O, zobaczcie. Fajna chałupinka. No, nie wygląda jak domek y, drewniany, piękny. Oczywiście, że nie, ale to, co oferuje w środku, w pełni to y, rekompensuje. Tak to wygląda. Zobaczcie sami. Ja mam tutaj taką wersję o Brisbane. Abi Brisbane. Tak jak mówiłem, zasilam to, zasilam to butlami gazowymi. Nie wiem, czy na to śnieg powinien padać. Zaraz to, zaraz to odśnieżę. No, także wszystko chyba widzieliście, drodzy widzowie. Myślę nad tym, co by tu, tutaj mam. Bardzo ważną rzeczą jest wy, wypoziomowanie. Widzicie, tu jest poziomica. Ten domek nie jest dobrze wypoziomowany, bo tutaj normalnie cały czas jeszcze jest bagno. Tutaj jest normalnie bagno. Yy, muszę poczekać. Widzicie? To jest wszystko tutaj stoi na takich łapach, na takich bloczkach. I będę przez najbliższy czas starał się dojść do porozumienia z tym domkiem, jeśli chodzi o wypoziomowanie. Bo ca- cały ten domek jest nie dość, że przechylony i po długości, i po szerokości. Zaraz Wam jeszcze pokażę poziomicę tutaj jedną. O.
Mamy poziomicę. Patrzcie. Domek też jest jakby na szerokość przekrzywiony, więc nie jest za ciekawie. Dobrze, moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że obchód po domku Wam się podobał. Serdecznie proszę o lajka, subskrypcję, komentarz, jakieś pytania, jeśli macie. Bardzo chętnie udzielę wszelkich informacji. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.